Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 15 sierpnia 2025 roku. Teraz przed mikrofonem w studiu Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota witamy wiceministra infrastruktury. Dzień dobry, najdrożsi telewidzowie, witajcie, drodzy telewidzowie Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk dokonał w historycznym już dniu wczorajszym, 14 sierpnia 2025 roku, nieśmiertelnego czynu, który zostanie zapamiętany na wiele lat. Jest to z punktu bardziej Ministerstwa Przemysłu, ale należy o tym powiedzieć, ponieważ otwarcie dwóch pierwszych z siedmiu planowanych kopalni węglowych jest wielkim przełomem w państwie króliczym. Należy tu ze względów przemysłowych nadmienić, że budowa kopalni węglowych była bardzo wymagająca. Są to pierwsze pełnoskalowe kopalnie, są to pierwsze kopalnie z szybem, kopalnie z wyciągami, takie kopalnie, jakie znamy na całym świecie. To są takie pierwsze w państwie króliczym, przez co ich budowa była bardzo wymagająca i nie ukrywajmy, że wydłużyła się właśnie z tego, a nie innego powodu. Natomiast z punktu infrastruktury, ponieważ w tym celu właśnie teraz przemawiam, ta inwestycja również była bardzo trudna, ponieważ Wielkie Księstwo Królików musiało dokonać wielkiej mobilizacji robotniczo-pracowniczej w duchu idei Fryderyka i ku chwale supremacji swojego kraju, która została dokonana dzięki bohaterskim reformom i czynom wspaniałego marszałka Fryderyka. Bo zobaczcie, proszę Państwa, żeby wybudować te kopalnie, to jest jedna rzecz. Natomiast żeby one prawidłowo działały i rozprowadzały węgiel na Wielkie Księstwa, później na cały świat, to państwo królicze musiało wybudować szereg linii kolejowych, pełną magistralę węglową, która toczy się od Gór Kamiennych, gdzie jest jej stacja początkowa lub końcowa, zależy jakby patrzeć, aż do Friedrichsburga. Przekształcona została ona na parę etapów, które były paroma liniami i w tym momencie z sukcesem możemy powiedzieć, że kopalnie węglowe już działają w dniu dzisiejszym, tak samo jak magistrala węglowa, po której pociągi kursują, tak samo jak dworzec transportowy w Górach Kamiennych, czy wiele innych rzeczy związanych z przemysłem, infrastrukturą. I jest to wszystko wielka zasługa ukochanego marszałka Fryderyka. Kniaziowska Agencja Prasowa w Gazecie Kniaziowskiej informuje. Wspaniały marszałek Fryderyk prowadzi do państwa dobrobytu.
Szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk rozpoczął budowę kopalni węglowych, która zakończyła się w historycznym dniu 14 sierpnia 2025 roku. Genialny lider Fryderyk tym samym rozpoczął realną budowę państwa dobrobytu, jakim stanie się Wielkie Księstwo Królików. Kiedy już teraz węgiel jest wydobywany, to wkrótce nasz kraj będzie pełny niego i stanie się państwem dostatnim. Te wspaniałe decyzje oraz reformy wspaniałego marszałka Fryderyka zostaną zapamiętane na dekady i wieki. Dzień dobry, serdecznie zapraszam na program U Konkurencji, gdzie przeglądamy programy nadawane w północno-koreańskiej telewizji centralnej KCTV. Nazwy programów tłumaczymy przez tłumacz Google, więc mogą wystąpić pewne trudności w tłumaczeniu. Aczkolwiek zaczynamy więc. 20:34. Zdrowie i styl życia. Kwestie, które należy znać w kontekście leczenia stłuczenia wątroby. 20:39. Pytania i odpowiedzi. Szlachetny duch pokolenia założycieli. 1. Duch jedności. 21:02. Scena telewizyjna. Ludzie, których poznałem na Cho Ye Gil. Odcinek 5. 21:54 z dzisiejszych wiadomości. Dobry wieczór, szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk oraz szanowny następca tronu przywódca Rudolf dokonali otwarcia nowej dzielnicy miasta stołecznego Kajzerogradu. Szanowny następca tronu przywódca Rudolf, wielki architekt Wielkiego Księstwa Królików, zaprojektował nową, drugą już właśnie zaprojektowaną dzielnicę miasta stołecznego Kajzerogradu, która w dniu dzisiejszym 15 sierpnia 2025 roku została oficjalnie otwarta przez szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. Wspólnie z szanownym przywódcą Rudolfem i wspaniałym marszałkiem Fryderykiem był prezydent miasta stołecznego Kajzerogradu, minister spraw wewnętrznych oraz inni przedstawiciele polityczni związani ze Zjednoczoną Partią Królików oraz gabinetem rządowym naszego kraju. Ceremonia oficjalnego otwarcia odbyła się na moście farlaubskim, który stoi nad rzeką Trylżą. Jest to most stary, do którego dobudowano budynki nowej dzielnicy. To na nim właśnie szanowny wielki książę, marszałek lider Fryderyk przeciął czerwoną wstęgę na znak otwarcia tego osiedla, gdzie wiele zwyczajnych obywateli otrzyma swoje duże mieszkania, a wiele nowych publicznych budynków zostało wybudowanych.
Po zakończeniu oficjalnej uroczystości szanowny przywódca Rudolf oprowadził wspaniałego marszałka lidera Fryderyka i innych przedstawicieli publicznych Wielkiego Księstwa Królików po nowych obiektach mieszkalno- czy to użytkowo-publicznych na terenie nowej dzielnicy Kajzerogradu. Szanowny przywódca Rudolf pokazał m.in. kompleks szpitala miejskiego, który jest największym budynkiem budowanym z taką zaciekłością, żeby był on jak najlepszy. Szanowny wielki książę, marszałek lider Fryderyk licznie udzielał wskazówek na miejscu, na przykład m.in. o utrzymaniu budynku szpitala czy o lepszych sposobach leczenia na terenie miasta stołecznego Kajzerogradu. Szanowny wielki książę, marszałek lider Fryderyk wyraził swoją aprobatę wobec budowy szpitala, którego w mieście brakowało. Po dokładnych oględzinach budynku szpitala oraz innych budynków mieszkalnych, które licznie znajdują się na terenie nowej dzielnicy, oraz terenów zielonych, na koniec szanowny przywódca Rudolf oraz szanowny wielki książę, marszałek lider Fryderyk skierowali się do budynku najbardziej efektownego, Biblioteki Miejskiej, która została wybudowana na samym końcu. Tam wspaniały marszałek Fryderyk również udzielał wskazówek na miejscu na temat utrzymania w prawidłowy sposób księgozbioru. Szanowny przywódca Rudolf również udzielał wskazówek na miejscu, a sama biblioteka, jak i cała nowa inwestycja została pozytywnie rozpatrzona przez wspaniałego marszałka lidera Fryderyka, życząc ukochanemu przywódcy Rudolfowi kolejnych sukcesów dla Wielkiego Księstwa Królików. Ukochane słońce narodu króliczego, szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk i jego nieśmiertelne, wybitne osiągnięcia. Dzięki niemu w dniu dzisiejszym rozpoczęło się pełne wydobywanie węgla w dwóch pierwszych kopalniach w Górach Kamiennych. Szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk w Narodowym Planie Rozwoju Gospodarki zawarł siedem planowanych kopalni węglowych w Górach Kamiennych na południu Wielkiego Księstwa. W dniu wczorajszym wspaniały marszałek Fryderyk dokonał otwarcia dwóch pierwszych, które już natychmiastowo w dniu dzisiejszym, 15 sierpnia 2025 roku, przeszło do pełnej mocy wydobywczej. W godzinach wczesnoporannych przyjechali pierwsi zatrudnieni pracownicy autobusami lub pociągiem do kompleksu kopalnianego. Kiedy zjechali oni szybem, rozpoczęli oni pracę w duchu idei Fryderyka. W dniu dzisiejszym nie używano cięższych maszyn górniczych oraz materiałów wybuchowych, które są do użycia planowane od przyszłego tygodnia. Rozpoczęto pracę z użyciem tradycyjnych maszyn, takich jak kilofy czy nowocześniejsze wiertarki wiertnicze kamień. Szanowny wielki książę, marszałek, lider Fryderyk dokonał historycznie najważniejszego czynu. Teraz dojście do państwa dobrobytu to prosta droga.
Delegacja działaczy Zjednoczonej Partii Królików z Księstwa Humboldckiego, gdzie wybudowano kopalnie węglowe, złożyła hołd kwiatowy pod kolumną wspaniałego marszałka Fryderyka w Kajzerogradzie. W godzinach popołudniowych grupa przedstawicieli Księstwa Humboldckiego zjednoczeni w Zjednoczonej Partii Królików pojawili się właśnie w tym szczególnym dla królików miejscu, symbolu idei Fryderyka pod kolumną szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. Przynieśli ze sobą kosz kwiatów, gdzie były róże, które złożyli z wielkim szczęściem i radością na twarzach pod fonikiem genialnego lidera Fryderyka. Jest to swego rodzaju podziękowanie za to, że Księstwo Humboldckie, jeszcze niedawno, które było zwyczajnym księstwem, stało się strategiczne poprzez bohaterskie reformy i początek wydobycia węgla dokonane w ostatnich miesiącach i tygodniach przez szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka. Dobry wieczór. W Portburgu została otwarta wystawa znaczków pocztowych. W Wielkim Księstwie dzięki bohaterskiej działalności szanownego przywódcy Rudolfa oraz bohaterskim reformom szanownego wielkiego księcia marszałka lidera Fryderyka poczta dynamicznie, jak wiele innych gałęzi życia publicznego w państwie króliczym, dynamicznie się rozwija. Z tego powodu wiele nowych znaczków pocztowych co rusz przez Pocztę Kniaziowską czy Kniaziowski Urząd Pocztowy są wydawane. W Portburgu została otwarta czasowa wystawa znaczków pocztowych, którą można oglądać w Muzeum Miejskim. Przedstawia ona znaczki ważne dla księstwa portburskiego, na którym są wizerunki różnych miejsc tego księstwa, jak i znaczki ogólnokrajowe wydawane w całym Wielkim Księstwie Królików. Na tych znaczkach możemy podziwiać podobizny wspaniałego marszałka Fryderyka oraz ukochanego przywódcy Rudolfa. Sama wystawa będzie trwała jeszcze tydzień. Na korcie tenisowym we Formacji doszło do krajowego turnieju tenisa ziemnego. Kort tenisowy we Formacji jest największym takowym w całym państwie króliczym. Odbyły się na nich zawody tenisa ziemnego, w których uczestniczyły niemal wszystkie drużyny tego sportu z całego Wielkiego Księstwa. Sam turniej trwał wiele godzin w ciągu dnia, natomiast ostatecznie zakończył się wynikiem: pierwsze miejsce dla Wielkiego Uszatowa, drugie miejsce dla Kaninsienstadtu oraz trzecie dla niewielkiego miasta Wielki Welcz, położone na terenie księstwa kaninsienstadzkiego. Na przestrzeni ostatnich godzin możemy doświadczyć nieznośnych i intensywnych upałów. Ten rok nie obfituje w wiele upałów i bardzo dobrze, bo dla królików one są niewygodne. Te większość roku są zajęte przez deszcze czy wichury. Natomiast w ciągu ostatnich godzin widzimy duże temperatury, które w części Wielkiego Księstwa sięgają ponad 32 stopni w cieniu, co oznacza około 40 stopni Celsjusza na słońcu. Z tego powodu wszystkich obywateli prosimy o jak największą ostrożność, uważanie na słońce, staranie się o niewychodzenie w godzinach najintensywniejszego słońca, czyli od godziny 12 do 16 oraz czerpanie z wodopojów, które są ustawione w wielu miejscach na terenie miast. Dokładne informacje w ratuszach lub urzędach na terenie swojego komitatu.
Królicze światowe informacje zakończone. Serdecznie dziękuję za oglądanie transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.